Jako że zazwyczaj moje screencasty są raczej dla średnio zaawansowanych użytkowników, chciałabym pokazać również coś nieco bardziej zaawansowanego. Tutaj, jak widzicie, jest pewien widok na polskiej Wikipedii, który pokazuje nic innego jak słowniczek miast, gdzie oczywiście na początku mamy pierwszą literę miasta, później mamy tytuł miasta z przejściem do artykułu Wikipedii. Ja chciałabym zrobić coś podobnego, natomiast nie tyle miasta, ile spis kategorii, właśnie w ten sam sposób. Pierwsza litera kategorii plus kategoria plus dodatkowo liczba artykułów dla każdej z tych kategorii. Kiedyś takie pytanie padło na Drupal.org. Wiem, że są problemy z tego typu widokami, ponieważ wymagają one trochę większego kombinowania niż zazwyczaj. Także krok po kroku chciałam pokazać, jak to zrobić. Także ze strony Admin Structure Views dodaję nowy widok i co ważne, widok ten dodaję nie typu zawartość, tylko typu kategorię. Tak i u mnie jest to słownik categories i niesortowany. Tutaj taka moja uwaga, drobna, jak wspominałam, jest to raczej screencast trochę bardziej zaawansowanych, natomiast idąc krok po kroku, myślę, że będziecie w stanie bez problemu zrobić razem ze mną taki widok. Tak i nazwa widoku, nazwijmy to sobie spis kategorii. Tak tworzymy stronę dość mocno domyślną, tutaj nie za bardzo chciałabym za dużo zmieniać. Lista niesformatowana jak najbardziej może być, a resztę pozmieniamy już na samej stronie tego zaawansowanego interfejsu widoku. Także przechodząc do niego, to co jest ważne, to nie tyle stronicowanie 10 pozycji, przepraszam, ile wyświetlenie wszystkich elementów. Z tego względu, że nie chcemy chyba, żeby były stronicowane te nasze spisy. I jak widać na dole, tak mamy sobie pewne ogólne kategorie, są też linki do tych kategorii. To, czego nam trochę brakuje, to właśnie te pierwsze literki, po których się grupuje, plus dodatkowo określenie, ile kategorii, ile artykułów znajduje się w danej kategorii. Uprawnienie przy przeglądaniu opublikowanej zawartości jak najbardziej może być. Lista niesformatowana również i to, co jest najważniejsze, to pole. Mamy już pierwsze pole, termin taksonomii nazwa. To, co nam będzie potrzebne, to ta jedna dodatkowa literka i tutaj uwaga, uwaga, musimy dodać drugie pole typu termin taksonomii nazwa. Tak, dodajemy to pole Usuwamy etykietę, pole ukrywamy. I to, co jest bardzo ważne, to modyfikowanie wartości wyjściowej, ucinanie długiego tekstu, maksymalna długość 1, odznaczenie ucinania słów w środku i odznaczenie dodania wielokropka. W ten sposób dodamy niewidoczną jedną literę, po której będziemy mogli bez problemu pogrupować dalej. Tak już widać, że mamy dwa takie same pola, więc to, co jeszcze warto zrobić, to nadać im pewne określone nazwy administracyjne, żeby się nie myliły, więc tutaj dodamy nazwę kategorii, a tutaj pierwsze litery kategorii. Wszystko ładnie, pięknie, widok jaki był, tak jest dalej, dlatego teraz musimy przejść z powrotem do pewnych domyślnych ustawień, takich jak ustawienia pól, przepraszam, takie jak ustawienia listy niesformatowanej, wybrać pole grupowania pierwszą literę kategorii, zastosować i jak już widać, mamy pogrupowane po naszych pierwszych literach kategorii. Co warto zauważyć, rozpoznaje to duże i małe litery, z tym co prawda niewiele zrobimy, więc na razie na potrzeby tego konkretnego screencasta ja sobie pozwolę zostawić dokładnie w ten sposób, jak jest teraz. To, czego jeszcze nam brakuje, to oczywiście count, ile elementów jest w danej kategorii. By to zrobić, musimy rozwinąć zaawansowany i dodać konkretne powiązanie. I tutaj tym powiązaniem jest termin taksonomii, encja zawartość używająca pola kategorii. Dodajemy ten element, jest to field block kategorii w naszym przypadku. Ustawiamy powiązanie jako obowiązkowe, ponieważ nie interesują nas elementy, które nie posiadają kategorii. Powiązanie obowiązkowe sprawia również, że zamiast left lub left joina w przypadku viewsów akurat będziemy mieć inner joina, więc nasze zapytanie będzie bardziej wydajne. I zastosujemy format. To, co następnie jeszcze powinniśmy dodać, to identyfikator. Przepraszam. To identyfikator naszej zawartości, ID węzła, bez etykiety, bez odniesienia pola do oryginalnej zawartości, po prostu pewien identyfikator. Tak i jak widać teraz mamy podzielone te elementy na identyfikatory nodów, których dotyczą u mnie zdecydowanie najwięcej w Drupalu, natomiast również trochę frontendu, trochę informacyjnych. To, czego nam jeszcze brakuje, to grupowanie, czyli wybieramy używaj agregacji Agreguj i zastosuj. W tym momencie przy wszystkich tych elementach dostajemy dodatkowe ustawienia dotyczące samej agregacji. Z tego względu, że będziemy agregować po ID węzła, wchodzimy w ustawienia agregacji dla tego nowego dodanego pola na podstawie powiązania uprzednio dodanego i wybieramy nie policz jednoznacznie, ponieważ wtedy wybierze nam distincta, tylko liczbę, tak? Jest to również dużo bardziej wydajne i w przypadku, kiedy jest wystarczająco, należy to wybrać, niekoniecznie policz jednoznacznie. Tak i po zastosowaniu już widzimy, że mamy dokładną listę. Tak, elementów na D, kategoria dostępność 1 wpis, kategoria Drupal 14 wpisów, kategoria frontend 8 wpisów. Tutaj może być to trochę inne niż to, co prezentuję na stronie głównej bloga, ponieważ nie ograniczam się tylko do wpisów na bloga. Tak, biorę też wpisy kategorii z czegoś takiego jak książka, czyli mój kurs Drupalowy między innymi. I myślę, że tak warto będzie zostawić. Natomiast co fajnie byłoby zrobić, to podać tą liczbę w nawiasie, tak jak na Wikipedii akurat tutaj województwa. Także pozwolę sobie wrócić z powrotem do naszego widoku, przejść do pól, do ustawień pól i wybrać nazwę kategorii i zawartość ID węzła jako pola w jednej linii. Tak teraz już widzimy, że nasze pola pojawiają się dokładnie w tej samej linii co kategoria. Ale może by było warto jeszcze dodać te nawiasiki, także wchodzimy do samej konfiguracji pola, w przedrostku otwieramy nawias, w przyrostku zamykamy nawias, zastosowujemy format i widać już bardzo fajny spis z podziałem na konkretne kategorie, z podziałem na konkretne litery i co najważniejsze z liczbą artykułów z danej kategorii. Widok jest o tyle trudny, że z tego co wiem, użytkownikom ciężko wpaść na to, że koniecznie trzeba wybrać jeszcze raz nazwę kategorii jako pole i uciąć ją do pierwszej litery, żeby mieć po czym pogrupować. I niestety dość ciężko jest jakby grupować po dwóch zawartościach w ten sposób, żeby to uzyskać, ale za pomocą tego małego obejścia spokojnie uzyskujemy widok, na którym nam zależało. Także bardzo często z widokami jest tak, że po prostu trzeba wpaść na rozwiązanie i da się z nimi zrobić niemalże wszystko. Że widok zapisujemy i po zapisaniu pozwolę sobie przejść już do samej strony widoku.
Tak i widać, że mamy poszczególne elementy, poszczególne pierwsze litery, następnie kategorie razem z liczbą elementów, tak i dla jakby wszystkich kategorii, które gdzieś tam mam u siebie w witrynie. Mam nadzieję, że tego typu screencasty również będą dla Was przydatne. Dziękuję za Waszą uwagę. Do usłyszenia.